Cześć Wam wszystkim. Cześć cukiereczki. Dobra, ja ja sobie robię. Cześć Wam wszystkim, z tej strony Sonia. Witam znowu na moim kanale w nowym odcinku. Dzisiaj to tylko tak na spontana, bo dzisiaj jest
Ten dzień.
ten dzień, ten znaczący, ważny, fascynujący dzień dla każdego cukrzyka. Może i nie. Dobra, znowu sobie <laughs> robię jaja. Nie, ale poważnie mówiąc, dzisiaj jest naprawdę ten dzień, kiedy, już Wam pokazuję, zmieniamy sensor. Tak więc witam Was wszystkich w całej okazałości piżamowej dzisiaj. Kurde, brzuch mi widać, czekajcie. W dzisiejszym filmiku nie ma ani elegancji, ani Francji. Trudno, niewyprostowane włosy, nic praktycznie nieprzygotowane, ale akurat za dwie godziny kończy już mi się w sumie żywot tego mojego sensora, dlatego pomyślałam, że już teraz wymienię, bo za dwie godziny nie będzie mi się chciało. I od razu nakręcę taki krótki filmik na ten temat. Tak więc idę po sensor. Czekajcie. Znowu pewno będziecie się dziwić, dlaczego w zimowy dzień jestem ubrana w, w taką bluzeczkę letnią, ale ja to robię tylko dla Was, żebyście po prostu wszystko tu pięknie, ładnie widzieli, co ja będę robiła. Tak więc dobra, czekajcie, jeszcze sobie wezmę tylko kawę, bo wyglądam, jestem nie do życia. <laughs> Czekajcie. A więc tak, um, chwila. Muszę dojść do siebie. Znalazłam jeszcze jeden y, taki kartonik y, Freestyle Libre. Myślałam, że... Mm, znowu jakiś włos mam. Myślałam, że mam ich więcej. Wydawało mi się nawet, że cały karton miałam. Chyba nie wiem, z ile tam te, te, tych sztuk się mieści. sześć, osiem. Myślałam, że jeszcze mam taki kartonik, ale nie znalazłam. To był jakoś jedyny. Nie wiem, muszę poszukać w mieszkaniu. Może coś tam się jeszcze znajdzie, a jak nie, to nie będę miała. <laughs> Proste. Dobra, a więc tak, ym, dzisiaj nie będziemy tylko zmieniać sensoru, tylko jeszcze od razu sobie zmienię normalną ta, tą, tą taką moją igiełkę do pompy. Tak więc dzisiaj zaszalejemy i zmieniamy wszystko. O Jezus Maria, może jeszcze nawet lancetę zmienię. Bo czasami też mierzę jeszcze glukometrem, ale to rzadko. Nie, to nie potrzeba. Dobra, a więc działamy. Unboxing. Jezu, jakie ja mam wory. No ludzie, co się ze mną dzieje, ty? Hmm, jakoś niefajnie to wygląda tak na filmie. Guzik to dało. No mam takie wory już od, od urodzenia. Dobra, otwieramy po prostu.
I teraz tak, yy, dla tych, którzy nie znają może yy, sensoru yy, Freestyle Libre, tak wygląda w opakowaniu. Tutaj jest ulotka jakaś, której nie potrzebujemy. Tutaj mamy taki nakłuwacz. O cholera, paznokcie mam też brzydkie. O, sobie go tu postawię. I sensor w takim plastikowym też znowu opakowaniu. Czekajcie, kładę też tu. I dwie saszetki jeszcze e, takich chusteczek do dezynfekcji. E, dlaczego dwie? W sumie nie wiem. Albo jest to bardzo ważne, żeby zdezynfekować dobrze to miejsce, dwa razy, dwukrotnie, albo y, jedna chusteczka jest na nowe wbicie, że tak powiem, a druga chusteczka na usunięcie tego takiego kleju jeszcze po starym sensorze. Dobra, ja teraz mam ten sensor na prawej ręce. Jak wygląda moja pacha? Widać włosy? Nie. To sobie teraz zrobię może znowu na lewą stronę. W każdym razie teraz na, jako pierwsze to ściągamy ten tutaj oto okaz. O, tu, żebyście lepiej widzieli. Może jakieś włosy, to są jakieś pryszcze, nie wiem co ja tam mam. Nie patrzcie. Łapiemy tu, zdrapujemy kawałek plastra. O, i Aaaa! Uuu, ściągamy. Dobra, poszło. Kłak psa tu mi się przywiesił, te, powiesił, yy, przykleił do tego. Tak to zużyty sensor wygląda obrzydliwie. Tak więc to miejsce teraz wygląda o tak obrzydliwie. Tu jest pełno kleju naokoło, tam resztki jakiejś krwi, co nie tylko. Yy, teraz biorę tą jedną właśnie chusteczkę. O, i sobie to wszystko czyszczę. Jezu, jak to dobrze. O, po dwóch tygodniach, kurde. Co to za fałda to mi się robi? Fuj. O Jezus, jak ohydnie. <laughs> Nie widzieliście tego? Brud, smród. Jeszcze drugą stroną. Dobra, to to mamy. Teraz dezynfekuję od razu już nowe miejsce, gdzie sobie wkłuję ten kolejny sensor. Dobra, czekajcie, gdzie miałam ostatnio? Widać to? Co to? Nie, to co innego. Ostatnio gdzieś miałam wyżej, to teraz zrobię może ciutkę niżej, może tu jakoś. Dobra. Oj! A, kurde. I już zanieczyszczone wszystko. Dobra, cud miód. Teraz tak jak już pokazywałam, mamy te dwie części. Widzicie mnie? Tu są te dwie części. Tu jest ten sensor, tu jest ten do wstrzykiwania. Ten się tak otwiera. No ej. O. Odkręcamy. Tu jest ten plasterek. Teraz otwieramy ten główny sensor.
O, tak to tutaj wygląda. On tutaj jest tam w środku, tam. I teraz musimy dopasować to tutaj do tego. O, tak, tak jak uczyliśmy się, jak mieliśmy pięć lat. Kwadratowa część do kwadratowej, trójkątna do trójkątnej i tak dalej. Czyli w ten sposób będzie trzeba to do siebie włożyć. I tutaj jest jeszcze taki cypelek, znaczy cypelek, tu jest taki cypelek odstający, nie wiem, czy widzicie tam, tak tylko z jednej strony on odstaje, a tutaj natomiast z drugiej strony jest taka szparka. I to po prostu do siebie musi wejść. Tak? O, wyciągamy i mamy igiełkę z sensorem. To już jest założone. Jedyne, Boże, jak tu gorąco, kaloryfer muszę wyłączyć. Jedyne, co musimy jeszcze zrobić, to już przyłożyć do tego miejsca zdezynfekowanego. Gdzie to było? Było tu gdzieś, nie? Dobra, nie będę teraz na, y, palcami brudnymi dotykała. O Jezu, jak mam suchy łokieć, masakra. I kurde, ale to jakoś tak mało mięsa mam. Tu mogłabym to lepiej zrobić, bo to jest więcej tego tłuszczu, a tutaj to tak, hmm, tak mało trochę. Może będzie bolało, kurde. Tak, przykładamy do skóry i mocno naciskamy. Czekajcie, ała, ała, ała. Czekaj, boję się, chwilę. Moment, muszę się mentalnie przygotować na to. No, może tu będzie mniej bolało. Tu. Albo tu. No, trzy, cztery. A, i koniec. Nie zabolało nic. Uff, aż się spociłam. <laughs> A co to jest? Skąd to odpadło? Pierwszy raz coś takiego tu mi odpadło, nie wiem. Aha. No i po zabiegu. Aha, to tu nie pasuje. Oczywiście to zamykamy znowu, tak? Wkładamy znowu do kartonika wszystko. Śmiecie. Boże, tyle tych śmieci tu się robi. Masakra. Stary sensor wywalamy. Opakowania po chusteczkach. Zamykamy pięknie kartonik z powrotem. I wygląda jak nów. Tak więc sensor już jest. O tam. Aha, i teraz trzeba jeszcze go zaktywować oczywiście na apce. Tak więc otwieramy apkę i przykładamy. O, i on teraz y, mówi, ups. I on teraz mówi, że znalazł nowy sensor, czy zaktywować nowy. Y, ja mówię tak i jeszcze raz skanujemy. O, i powiedział, że za godzinę się y, wystartuje. Gotowe. Gdyby było jeszcze mało tych wrażeń, zmienimy razem sobie. O nie, to jeszcze insulinę muszę zmienić. Dobra, zmienimy wszystko. Czekajcie, pójdę jeszcze po insulinę i sobie zmienimy jeszcze ten tutaj, ten szlauch. Zaraz będę. Mam jeszcze tak. Jezu, tylko mam problem, bo prawdę mówiąc ja nie wiem, jak to się wszystko po polsku nazywa. Będę musiała chwilę popatrzeć, bo ja w Polsce nie używałam nigdy pompy, tylko byłam na penach. Ale to i tak po tylu latach to się zapomina to, to całe słownictwo. Kurde, swędzi mi. Zawsze to miejsce swędzi. Swędzi po tych, po tych igłach, po tych sensorach. Katejta. To jest cewnik? Chyba nie. Nie wiem, jak to się nazywa.
Po niemiecku to się nazywa kateta, ale kateta to jest cewnik. <laughs> Chyba cewnik to jest do moczu, nie? Czy nie? To będę mówiła na to szlauch. Ja zawsze mówię szlauch na to. Patrzę, czasownik szlauchen, zmachać, mordować? Dobra, nieważne. Będę musiała kiedyś zobaczyć na polskich stronach, może tam wyczytam, jak to się nazywa. Ale na dzisiaj to pozostanie w takim razie szlauchem. O Jezu, a jak to się nazywa? Czekajcie. Nieprzygotowana jestem zupełnie do tego odcinka. Rezerwuar. A, też po polsku można powiedzieć rezerwuar. Dobra, zbiorniczek. Przyniosłam mój rezerwuar. E, taki zwykły. Też e, firmy Medtronica, wiadomo, żeby to pasowało do pompy. Insulinę, Humalog mój. No i ten szlauch. Otwieramy, wszystko po kolei robimy. Otwieramy rezerwuar. E, tak jak w Polsce mnie jeszcze nauczyli. Nie, nie w Polsce, co ja gadam. Tak jak tu mnie na samym początku nauczyli. Pierw wciągamy powietrze, wypuszczamy, żeby zobaczyć, czy nie jest nic zablokowane. Jeszcze raz naciągamy te trzy mililitry i później... Kurde, to mi nie wystarczy insuliny. Czekajcie. Teraz tak niepotrzebnie pakują insulinę jeszcze w dodatkowy karton. Kiedyś to tak nie było, bo teraz jest po prostu ten dodatkowy. To jest taki wielki karton, otwieram, a w środku każda fiolka oczywiście w osobny kartonik i zapakowana jeszcze taką folią. Kiedyś to po prostu tylko tak było, tylko to chyba było mocniej jakoś ze sobą przy, przywiązane, nie wiem tylko czym. No i teraz dodatkowo jeszcze to opakowanie, no niepotrzebnie zupełnie. Tak więc bierzemy jedną fiolkę, a resztę idę od razu zanieść do lodówki, żeby mi się nie zmarnowała. Dobra, taką mamy pojedynczą fiolkę teraz. Po prostu wyciągamy teraz zimną insulinę, tą zimną resztę schowam od razu do lodówki, a tą ocieplę w ręku, zanim zamontuję do pompy. Tak więc wstrzykujemy wpierw powietrze do fiolki, odwracamy, o, i naciągamy. Znaczy samo się w sumie naciąga na razie, bo jest takie ciśnienie małe. O, już się skończyło. Teraz naciągamy resztę sami. O tak. Wywalamy jeszcze powietrze. O, dobra, powinno styknąć. Teraz wyciągamy. Idę od razu ją schować znowu do lodówki. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj mam takie, zobaczcie, po tych nabiciach takie, takie brzydkie, takie, takie, takie rany jeszcze, strupy, nie wiem, jak to się mówi. Brzydko to wygląda. Też, o tu to chyba był ostatni, ostatnie wbicie, bo jeszcze takie zaczerwienione i tak skórka troszkę odchodzi. Trudno. O, takie plamy.
Zrosty, już chciałam powiedzieć zarosty. <laughs> Mocno, mocno na brzuchu, bo ja tylko na brzuchu wstrzykuję sobie. Teraz tutaj też mam. No. Dobra, tak więc to już tutaj wszystko mam. Tu już powietrza nie ma, ale jeszcze jedną taką kropelkę trzeba wypuścić, żeby o, było widać, że tam powietrza nie było. Wyciągamy. W tym miejscu tak ściskamy i odkręcamy tą końcóweczkę. O, i fiolka jest gotowa już do zamontowania w pompie. No to tak, to przygotowujemy w takim razie ten szlauch. Ja go zawsze tak szybko o, tak otwieram. E, ogólnie to Wam powiem taką rzecz, nie, to na innym filmie, bo chciałam jeszcze coś powiedzieć na temat tych szlauchów, jak ja kiedyś używałam, jaka historia za tym stoi, ale to opowiem Wam kiedy indziej. Tak więc to otwieramy. I teraz tutaj też są takie dwie części. To jest ta góra z tą igłą, a to, to tutaj na dole to jest taka pomoc do wbijania. Tak więc otwieramy tą górę. Tutaj jest ten szlauch tak zamontowany. O, odczepiamy. O, tutaj możemy go tutaj tak zaczepić, żeby on tam nam się tak nie wajchał, jak będziemy wbijać. O, tu zaczepiamy naszą fiolkę. O, tak. Teraz łyk kawy. Teraz Wam pokażę, jak odczepiam ten, ten, ten stary już szlauch. I teraz tak, bierzemy też tu, podważamy ten plaster. Jedną ręką to też trochę ciężko. No chodź. O, idzie, idzie, idzie. O, wyszło. Dobra, ale czerwone mi się to tutaj miejsce zrobiło. Tutaj, patrzcie, takie brzydkie, czerwone. Dobra, ale trzeba zdezynfekować ładnie. No. Ach. I patrzcie na moje gacie. Tu dezynfekcja. Boże, nic nie widzę. Ała, o Jezu, zimne. Dobra, niech to się tam ładnie zdezynfekuje. Wysuszy się i od razu przy okazji możemy zdezynfekować drugie miejsce. Ja zazwyczaj biorę yy, po drugiej stronie po prostu brzuch. Gdzieś tam tu. Koszulkę sobie już zdezynfekowałam przy okazji. Dobra, tak więc to tutaj będzie teraz yy, wysychać. A my w międzyczasie wypijemy dalej herbatkę. Yy, kawkę. Leci. <laughs> Wszystko zleciało, ale yy, żyje. Nic się nie stało, spoko. Dobra, czekamy, czekamy, aż to aż to wyschnie wszystko. Aha, to już było odczepione. Zapomniałam. W takim razie wyciągamy tą starą fiolkę, tą pustą. Patrzcie, ta igła też była, co była wstrzyknięta, tak trochę krzywo się wbiła. Zobaczcie. Ale działała jakoś chyba. Teraz tak, cofamy.
Ach. Dobra, teraz zakładamy ten nowy rezerwuar. O, zaczepiamy. I teraz ja to zawsze tak robię, że trzymam jednym palcem ten dekielek taki i wypuszczamy po prostu powietrze z tego szlaucha. Nie wiem, czy cokolwiek będziecie widzieć, może coś dostrzegniecie. Leci. O, tak zazwyczaj dwie, trzy kropelki wypuszczam. Czasami jak widzę, że tam jest gdzieś jeszcze powietrze w tym szlauchu, więcej wypuszczam, żeby tam powietrze po prostu nie było. Mniej więcej to wychodzi tak jedenaście, dwanaście jednostek, dziesięć czasami. To opakowanie sobie tutaj też zostawiam, ponieważ wyciągamy tą ochronę taką tej igiełki. O, jest igiełka, jest tutaj taki, taka normalna igła, o tu, i później jest taki teflonik. No, to ten teflonik zostaje w takim razie w ciele, ta igła później zostaje wyciągana. I teraz jeszcze to ściągamy, ten, ten papierek i teraz mamy plaster klejący się. Układamy się jakoś w ten sposób. Boże, jak ja mam brzydki ten brzuch, Chryste. No, już się tu wszystko pięknie wysuszyło. Tu jest taki, taki, takie coś do trzymania. Tu jest igła z jednej strony, z drugiej strony taki, taki plastik do trzymania. Trzymamy po prostu i naciągamy, tak żeby kliknęło. O, zaskoczyło. I teraz tutaj popatrzcie, po jednej stronie mamy takie paseczki na tym plastiku. One są po, po dwóch stronach, po tej i po tej. O tutaj. A po tych stronach jest takie wgłębienie, tak akurat na palce. To jak naciśniemy, to się wbija. Z tej strony trzymamy do naciągania, a tymi dwoma wbijamy. Naciągamy. I teraz będziemy tymi dwoma wbijać. Może tak. Teraz łapiemy to tu. O. Ła, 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 ła. Dobra. Dociskam tutaj po środku, żeby ta igła jeszcze głęboko raz weszła. I wyciągamy. Ciu. Koniec. O. Tak to wygląda. Tutaj pozostało jeszcze tylko to. O, ta igiełka, która przed chwilą tutaj nas ukuła. Znaczy mnie, nie was. I to wywalamy. Zamykam tą igłę, żeby była bezpiecznie, żeby mi nie ukuła. I koniec. Tyle śmieci tutaj powstało.
No trudno. Taki nasz żywot. I co? No i to tyle w takim razie, bo tu już nie ma w sumie ym, nic do opowiadania, tylko to, że sensor wymieniam tak jak ma się wymieniać co dwa tygodnie, bo y, tylko dwa tygodnie w sumie się trzyma. Y, ten szlauch do insuliny powinno się wymieniać co dwa trzy dni. Ja wymieniam albo wtedy, kiedy się zapcha, <laughs> albo wtedy, kiedy insulina mi się skończy, albo wtedy, kiedy no już powinnam zmienić ten szlauch wtedy, nie? Ale ja zmieniam go przeważnie co cztery dni i na cztery dni też jeszcze styka, tak więc jest ok. No i to wszystko w takim razie. Dzisiaj widzieliście tyle zmian, igiełek różnych tu, tu, na brzuchu. Wystarczy tej adrenaliny już na dzisiaj. No i co, no w takim razie zapraszam Was na kolejny odcinek. Może też będzie ciekawy, może czegoś się nauczycie, może też nie. Może zobaczycie po prostu, jak to u mnie funkcjonuje. Ale zapraszam, jak macie ochotę, to po prostu oglądajcie, komentujcie, jak Wy to robicie, może macie też inne metody, może macie inne wskazówki, na pewno mi powiecie, wymienia te igły tak, jak tam jest napisane na opakowaniu. A, kto się tego trzyma tak naprawdę? Trzymacie się tych, tych, tych reguł? Nie wiem, może niektórzy się trzymają, niektórzy nie. Ja należę do tych, którzy no, czasami się do tego trzymają. I to byłoby na tyle. Nie mam żadnego morału na dzisiaj. Może tylko taki, że nie trzymajcie zbyt długo tej igły w brzuchu, aż się zapcha, bo wtedy to już kapota. Wtedy to już za późno. I wtedy cukru tak ciu do góry lecą i to już jest wtedy niefajnie. Dobra, tak więc to na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się ciepło w te zimne dni. Kurde, niedługo święta, a ani śniegu, ani mrozu, ani nic. W sumie jest tylko kilka stopni, pięć stopni. Zimno, mokro, ohydnie, ciemno, fu. Dobra, na razie, do następnego razu. Może będzie padał śnieg. To pa, pa wtedy.